O Jezu, ale się syfu dostało hamulce. Pierwsza szutrówka dzisiaj znaleziona. No, świetnie się jedzie. Bardzo przyjemny szuterek. Wiatr nie wieje. Las Bełdowski, o ile dobrze kojarzę. W okolicach Aleksandrowa Łódzkiego. No, przyjemny kawałek trasy. Niby Łódź, a jednak potrafi zaskoczyć. Szczerze nawet nie przypominam sobie, żebym tutaj kiedykolwiek przyjechał. Na jakimkolwiek rowerze. Tutaj proszę. Spontaniczny wypad. Ślad ułożony praktycznie na kolanie. I na ślepo prawie że poprowadzony przez takie fajne trasy. No co, jednak warto gravelem się czasem przejechać. Nie lubię po trawie. No pogoda po raz kolejny sztos. No luty nie zawodzi. Początek miał kiepski, ale teraz daje radę. Oj, chyba jakąś lepszą tą ścieżkę chyba muszę sobie obrać. To jest dobra. No, zbliżamy się do celu naszej wyprawy dzisiejszej. A i co jest? Co nie ma? Co jest grane?
O kurwa. Nie. Dobra, już podęta. Okej, może to się wydawać śmieszne, ale <laughs> to właśnie to cel mojej dzisiejszej wyprawy, że tak to określę. Głaz narzutowy, jeden z największych w okolicy. Ta moja wyprawa do tego głazu narzutowego. Nic ciekawego. A poza tym strasznie dużo było tam kolców. Z tych, nie wiem, tam dzika róża rosła czy coś. Strasznie się bałem o to, że dętki poprzebijam. Dlatego uciekam stamtąd szybko. Nic ciekawego. Tak, zwykły gruz. Tutaj są fajne traski. Można pojeździć. A nie, tam po jakiś chynchal. No szczerze mówiąc, ktoś tutaj fajną ścieżkę przygotował. Kurczę, tylko spójrzcie na to. Okej. O. No jest fajnie. Właśnie dokonałem małego, osobistego odkrycia na terenach bardzo dobrze mi znanych, ale zawsze okazywało się, że na rower MTB no to się w ogóle nie nadaje, bo to nic tutaj ciekawego nie ma. Szosą, no też sobie nie pojeździsz. Ale na gravela są idealne tereny. Dużo ścieżek z takim fajnym szuterkiem, sporo korzeni, dużo drzewek, kręte single. Powiem szczerze, że idealna miejscówka na jesienno-zimowy trening. No obecnie nawet zimowo-wiosenny trening na gravelu. Niedaleko, niedaleko mnie. No cudna sprawa. Niby zimno nie jest. Wiatru w lesie w ogóle nie ma. Kurczę, 5 stopni na plusie. A w stopy zimno. Jeszcze tylko herbatkę dopiję. No i trzeba będzie się zbierać do domu powoli.
Coś małego jeszcze? 8,50. No, modlińska to jest taka z kiełbasa z kurczaka, a parówka no to parówka.